Bajka ma dzisiaj tytuł Kraina zdrowienia. Pewnego dnia przybył do mnie elf. Zastukał w drzwi. Otworzyłem drzwi. Wszedł do domu i powiedział, że zaprasza mnie do krainy zdrowienia. Zapytałem, a co w tej krainie zdrowienia się dzieje? No, przybądź, przyjdź, to zobaczysz, <clears throat> o co chodzi w tej krainie zdrowienia. Wyznaczyliśmy termin mojej wizyty, no i jak się domyślacie, pojechałem. To był piątek. Pamiętam jak dziś. Udałem się, pojechałem. I gdy dotarłem do krainy zdrowienia, okazało się, że tam jest olbrzymiej wielkości brama. Ta brama była tak duża, a wszędzie ogrodzenie. Wprawdzie mogłem przeskoczyć to ogrodzenie, bo ono było takie niskie. No ale pomyślałem, że skoro jest ogrodzenie i skoro jest brama, no to trzeba zastukać. Przybliżyłem się do niej, a tam był taki napis. Wybierz z bramy jeden kafelek. Przyjrzałem się bliżej. Rzeczywiście, brama była zbudowana z takich obrazów, obrazków, z takich jak widzicie właśnie tutaj. No i rozumiem, że takie obrazy były nazwane kafelkiem. Więc zacząłem się przyglądać, stałem pewno z pół godziny, bo tych obrazów było bardzo dużo. W końcu jeden przyciągnął moją uwagę. To właśnie był ten. Namalowałem wam ten obraz, ten kafelek, żebyście wiedzieli, który wtedy właśnie wybrałem. I gdy już wiedziałem, że ten, dotknąłem go delikatnie. I wtedy brama zaczęła się otwierać. Otwierała się jakiś czas, a ja tak zaglądałem do środka, co tam jest. Okazało się, że właściwie było to samo, co i przed bramą. Więc po co to ogrodzenie, po co ta brama? No dobrze, no ale skoro tak było, akceptuję to, co jest i wszedłem.
Ale ku mojemu zdziwieniu, zobaczyłem, że na polanie było dużo różnych łóżek różnego koloru. Stały. Jedne na wschód, drugie na zachód, inne na południe. Naprawdę było ich bardzo dużo. I wtedy podleciał do mnie elf, taki skrzydlaty elf, bo zdążyłem już zauważyć, że są różne elfy. Jedne miały skrzydła, inne bez. Doleciał i powiedział, to twoje łoże. Ale ono jakieś takie było większe niż te, które widziałem blisko bramy. Całe takie pięknie ozdobione różnymi kwiatami, roślinami, pachnące nóżki i cała reszta łoża była koloru złotego. Zacząłem porównywać. Wiecie, każdy człowiek tak ma, że porównuje. Tamte były zielone, żółte, pomarańczowe, fioletowe. Nawet był srebrny jeden, taki duży. Właściwie można powiedzieć, że to też było łoże. Różne kolory. Ja dostałem złoty. Pomyślałem, dobra, czy jestem jakimś specjalnym gościem? Czy może to jest tak, że mnie biorą pod włos i coś ode mnie chcą i dają mi takie kolory, które bardzo lubię? Nie wiadomo, muszę się strzec, nie wiadomo. No i już tak ostrożnie podchodziłem do tego miejsca, które mi przeznaczono czy przyznano. Złote łoże pachnące, kwiatami ozdobione. W porządku. Więc usiadłem. No, powiem, materac też był dobry. Można było spać. Rozumiem, że mnie zaproszono, czy zaprosili na jedną, dwie, trzy noce, no bo po co mi to łoże inaczej właściwie na polu, w ogrodzie, w parku, na łące. Bo czasami to miejsce było łąką, czasami, gdy spojrzałem, to się stawało to miejsce ogrodem, kiedy indziej parkiem. Właściwie trudno powiedzieć, gdzie ja jestem.
I wtedy drugi elf do mnie przybył i rzekł: to jest kraina zdrowienia. Możesz tutaj być w tej krainie zdrowienia, tak jak wszyscy kuracjusze, tyle ile chcesz. Ale masz jedno zadanie. Musisz wyzdrowieć. Pomyślałem. To być może elf do mnie przybył, bo może myślał albo wiedział, że coś mi dolega. Może nawet sam nie wiem, co mi dolega, skoro zostałem tam zaproszony. No dobrze, w porządku, to mogę zostać tyle, ile chcę czasu, ale co mam tu robić? Rozmawiaj z drzewami, rozmawiaj ze strumykiem, z jeziorem, jak chcesz, jak masz ochotę, to zjawi się też tu morze i góry, wystarczy tylko pomyśleć. Bo jak widzisz, raz jesteś na łące, raz jesteś w lesie. Możesz być wszędzie, gdzie chcesz. Jesteś wśród przyrody. A, jestem. No tak, no rzeczywiście, no widać. No ale gdybym chciał coś od morza, czy ono się pojawi? Patrzę? Morze. No i co? Musisz ze wszystkim tym w przyrodzie, co chcesz, rozmawiać. No ale dlaczego? Pytaj, rozmawiaj o swoim ciele fizycznym. Jeśli przyjdzie ci do głowy porozmawiać z drzewem, rozmawiaj z drzewem. Jeśli przyjdzie ci do głowy porozmawiać z morzem, rozmawiaj z morzem. Jeśli przyjdzie ci do głowy spać na tym łożu, śpij. No i co, chcesz powiedzieć, że wyzdrowieje? No oczywiście. No ale ja nawet nie wiem przecież, co mi dolega. Nie przejmuj się. Jak będziesz rozmawiać, dowiesz się. No dobrze, bardzo ci dziękuję. Ale czy ja się spotkam z tym elfem, który mnie zaprosił? To może jest jakaś osoba, która tutaj wszystkim zawiaduje? My wszyscy jesteśmy równi, rzekł elf. Każdy ma swoją odpowiedzialność i odpowiadamy za to, co robimy, bez tego, że ktoś tu jest taki, kto nami zarządza. Każdy elf odpowiada za coś i rozlicza się z tego sam przed sobą, ze sobą Po prostu. Każdy z nas jest za coś odpowiedzialny. No dobrze, no to rozumiem, że nawet nie wiem, czy ten elf tutaj się pojawi, który mnie zaprosił. Byłoby miło z nim tak porozmawiać. No może się pojawi. Odpuść takie zastanawianie się nad tym. Może być tak, że się po prostu zwyczajnie pojawi. No dobrze, przestaję się zastanawiać. I elf się ulotnił. A ja pomyślałem, że najchętniej to bym się spotkał z morzem. Jednak z tym morzem. Spojrzałem w to samo miejsce, w którym przed chwileczką morze zobaczyłem i ono się znowu pojawiło. Więc kilka kroków poszedłem do przodu, obejrzałem się na lewo i prawo, czy czasem to morze nie zaleje tu wszystkiego. Stanąłem na plaży i pytam: morze, czy możesz mi coś powiedzieć o tym, co mi dolega? Oczywiście, rzekło morze, jak najbardziej. Za mało dzisiaj wypiłeś wody. A skąd wiesz? No jak to skąd? Jestem przecież z tobą połączony. Wodę masz w swoim organizmie. Trzeba, żebyś więcej pił wody. No to może się napiję trochę ciebie, co? Odpuść. Ty musisz pić wodę słodkowodną. Innego źródła szukaj. Ja tylko skoro mnie zapytałeś, odpowiedziałem. No, dziękuję. To zaraz poszukam wody. Tam na łące jest studnia. Idź do niej. Zamknąłem oczy. Pomyślałem, gdzie ta łąka, gdzie ta studnia. Otworzyłem. O, i rzeczywiście była łąka i była studnia. Poszedłem się napić trochę wody. Od razu mi się zrobiło inaczej. Od razu odetchnąłem pełną piersią. Ciekawe. Właściwa ilość wody nawet odpowiada za oddychanie. No proszę, kto by pomyślał? No a teraz co mnie przyciąga w tej krainie zdrowienia? O, jakie piękne róże! Wcześniej pomyślałem o różach, a później one się dopiero pojawiły.
Podszedłem do róż i pytam: róże kochane, co mam zrobić dla swojego zdrowia? To proste, rzekły róże. No może dla was. Ja tu przyszedłem bardzo zdrowy, a tu się okazało, że trochę mi wody w organizmie brakowało. No kto to wie, co wy mi powiecie, że mi brakuje. Musisz chodzić trochę bardziej prosto, bo się garbisz ostatnio. O, ciekawe. A wy niby skąd to wiecie? Obserwujecie mnie czy co? Macie podgląd? No wiesz, ty słowo róża też masz w swoim zasobie leksykalnym. My po prostu żeśmy się porozumiały ze słowem róża i róża w twoim zasobie leksykalnym nam to powiedziała, a my tylko ci o tym głośno mówimy, bo zwróciłeś uwagę na nas róże. Dobra, no to już będę chodził prosto. Pierś do przodu, w porządku, chodzę prosto. A, zmęczyłem się już troszeczkę. Może pójdę się na te łoże przespać. I poszedłem, bo wiedziałem, gdzie ono stoi. Położyłem się, zasnąłem. Coś śniło mi się pięknego. A, obudziłem się może po 2 albo 3 godzinach, kto to wie. Wyspany, rześki. Pomyślałem, teraz już jestem zdrowy. No to już koniec wizyty w krainie zdrowienia. No ale zobaczyłem migającą wiewiórkę. Najpierw wiecie, zobaczyłem ją, ale pod powiekami swoich oczu. Dopiero jak otworzyłem oczy, ją zobaczyłem. A, wiewiórka, zmiana. Ciekawe, co ona mi powie. Podszedłem do wiewiórki, nawet się zastanawiałem, czy ona w ogóle mówi w tym tutaj miejscu, w krainie zdrowienia, właściwie w świecie przyrody. Mówię, mówię, powiedziała wiewiórka. No to mi powiedz, jaką mam zmianę zrobić dla swojego zdrowia. Wiesz, jak wrócisz z tej krainy zdrowienia, koniecznie trzeba, żebyś namalował ten kafelek. Ja? Kafelek? A niby dlaczego?
No bo wiesz, jak będziesz patrzył na ten kafelek, to on ci będzie przypominał, że istnieje kraina zdrowienia i jeśli będziesz chciał pójść na łąkę, do parku, pojechać nad morze, czy z górami się spotkać i porozmawiać o swoim zdrowiu, to uda ci się to. Na pewno. I dowiesz się, co masz zmienić w swoim życiu. Przyroda mówi, jak chcesz z nią rozmawiać o zdrowiu. Jak porozmawiasz z trawką, bo przyciąga cię do trawki, to zrób to, co ona do ciebie mówi. Czyli zalecasz mi, polecasz, żebym namalował obraz? Wspaniale, zrobię to. Rozumiem, że on będzie przypominał mnie o tym, by spotykać się w przyrodzie z różnymi roślinkami, drzewami, z morzem, z górami i pytać o moje zdrowie, co mam zrobić dla zdrowia. Wiesz, to jest wielki dar, powiem ci, wiewiórka. Taka zmiana w moim życiu. A czy mogę tym obrazem, którym będę chciał się być może nawet podzielić z innymi, czy mogę powiedzieć, żeby się wpatrywali w ten kafelek, w ten obraz i wtedy i oni będą wchodzili do krainy zdrowienia? O, wiesz, to jest obraz dla ciebie i dla wszystkich twoich domowników. Innym powiedz, żeby sami namalowali taki obraz Kraina zdrowienia. To będzie ich kafelek i ich wejście do krainy zdrowienia. A, no dobrze, w porządku. Niech oni też namalują i malują. W porządku. Wiewiórko kochana, czy to już koniec mojego pobytu w krainie zdrowienia? Jak chcesz, to już możesz pójść, ale zamknij oczy. Może cię jeszcze coś przyciąga. Zamknąłem oczy i pod powiekami zobaczyłem pawia. No wiecie, ale nie widziałem tutaj pawi. Raptem pojawił się piękny paw. A jaki miał ogon duży. Rozłożył go.
Spojrzałem i serce zaczęło mi tak troszeczkę bić. Słyszę, słyszę, że ci bije serducho, rzekł paw. Słyszysz? Tak, oczywiście, słyszę. Musisz więcej w swoim życiu jeść majranku. Majranek? Związany z moim sercem? No co ty opowiadasz? Po co majranek? No wiesz, majranek pomoże ci w biciu serca. Jak to? No tak, ma dobre składniki i koniecznie codziennie majranek. O, skąd ty to wiesz? Ja zajmuję się ziołami. Przyglądam się im i nawet mówią do mnie, że jestem szczęściarz, że przynoszę szczęście, ale przynoszę dlatego szczęście, że się na ziółkach znam. No dobrze, majranek, woda, majranek, namalować obraz, przespałem się trochę. Wspaniale. Czy jeszcze coś? O, może już brak potrzeby. I zdrowie mam, wszystkiego się dowiedziałem dla zdrowia fizycznego ciała. No ale przecież jeszcze mam umysł i mam psychikę. Czy tutaj też pomagają w tym zakresie? I pojawił się mały tym razem tyci elf, ale był bez skrzydełek. Musisz zajrzeć pod swoje łoże. Tak? A co tam znajdę? No zajrzyj. Zajrzałem pod złote łoże, ale nic tam nie było. Co tam miało być? Nic nie ma. To znaczy, że masz umysł i psychikę uporządkowaną. Gdyby było inaczej, tam pod tym łożem byś spotkał uosobiony umysł albo uosobioną psychikę. Oczywiście musiałbyś trafić do innej krainy, żeby wszystko sprawdzić, czy dobrze funkcjonuje, ale skoro brak, to znaczy, że wszystko jest w porządku. A, czyli mam ułożony umysł, uporządkowaną psychikę. Trzeba było tylko zreperować co nieco w ciele fizycznym. I teraz jest w porządku. No, ale Dobrze by było w przyszłości się wybrać do takiej krainy zdrowienia, gdzie by można się coś dowiedzieć o zdrowieniu umysłu albo psychiki. Może kiedyś coś zostawię z takiego niedopracowania. I może jak zajrzę pod to łoże, to znajdę uosobiony umysł albo psychikę i mi coś podpowiedzą. A może będzie inaczej, no i ktoś mnie zaprosi. Póki co jestem zdrowy. Chwała Bogu. Jestem zdrowy. O krainie zdrowienia wszystko zapamiętam. Czułem, czy coś pod powiekami mi się pojawia, ale był spokój. Pomyślałem, może jeszcze na chwileczkę usiądę na tym łożu, bo jak usiądę, to może coś się jeszcze przypomni i usiadłem. Ale cisza była w głowie. W ogóle wszystko było i wyglądało na to, że jest wszystko w porządku, więc skłoniłem się wszystkim elfom. Dziękuję, rzekłem do wszystkich elfów. Dziękuję całej przyrodzie, która współpracuje z każdym, ze mną też. I podpowiada, co mam zmienić i jak. Wystarczy zamknąć oczy, zobaczyć, do czego przyciąga, porozmawiać. Tym samym dostajemy radę zastosować się do niej i zdrowie samo przychodzi. Wszak jesteśmy zbudowani z tych samych elementów, co cała przyroda. Ach, jaki mądry jest ten świat. Dziękuję wam, kochane elfy, rzekłem jeszcze raz. A wychodząc, wlepiłem oczy w kafelek, by zapamiętać, jak on wygląda i by móc go namalować. I wtedy zauważyłem, że na moim kafelku były wszystkie podstawowe kolory. Żółty, niebieski, czerwony, nawet dodatkowo zielony, który pewno obrazował przyrodę, biały i złoty. Wszystkie kolory. Wow, to pewno chodziło o ułożenie w moim ciele fizycznym wszystkich żywiołów.
A tym samym wszystkich kolorów. Trzech podstawowych kolorów, chociaż był też na kafelku zielony. No ale rozumiem, że to połączenie żółtego i niebieskiego, no a przecież byłem w świecie przyrody. Dziękuję elfie, który mnie tam zaprosiłeś. A ja zapraszam Was wszystkich do Krainy Zdrowienia. Narysujcie swój kafelek, który ma nazwę Kraina Zdrowienia. Dziękuję Wam serdecznie, cieplutko. Dziękuję.